Wanda Chotomska, Ballada o kogucie. Był sobie kogut ze wsi, spod Łowicza, co kukuriku głośno piał nadzwyczaj. Budził o świcie ptactwo oraz ludzi, a oprócz tego wielki zachwyt budził. Ach, co za talent, to istny kiepura, mówiła o nim każda gęś i kura. Grzęda w kurniku dla ciebie za niska. Ty byś w operze wielką sławę zyskał. Tyś występować powinien w La Scali. Tam by cię zaraz zaangażowali. Tam się na tobie poznają dopiero, bo ta La Scala jest włoską operą. Rozsław, kogucie, imię naszej wioski. Pokaż, żeś lepszy od tenorów włoskich. Tak go w kurniku wszyscy namawiali, aż kogut zapiał: jadę do La Scali. Jechał, jechał, aż w końcu dojechał. Los się do niego wyraźnie uśmiechał, bo gdy dojechał wreszcie do La Scali, to go w objęcia od razu złapali. Wszyscy krzyczeli radośnie po włosku, więc kogut doszedł do poniższych wniosków. Czeka mnie tutaj najwspanialsza z karier, pomyślał głośno, piejąc swoją arię. Na pewno wezmą mnie na scenę, bo pan reżys- reżyser wciąż powtarza bene. A pan dyrygent klepie się po brzuchu, słysząc, jak pięknie umiem piać ze słuchu. Pewnie od razu zagram główną rolę, bo pan dyrektor siedzi już przy stole i zaraz ze mną podpisze umowę. I w tym momencie kogut stracił głowę. Zanim się spostrzegł, zagrał główną rolę. U dyrektora przy stole. W rosole. Koniec ballady. No a teraz pora, żeby z ballady tej wyciągnąć morał. W jednej linijce cały morał streszczę. Nie piej za głośno, bo cię zjedzą jeszcze. A dla odważnych będzie inna treść. Piej jak najgłośniej i nie daj się zjeść.